Zamieszanie na targu rybnym, ludzie. Z udziałem Lizarda? Szczerze? Liczyłam, że akurat tego złoczyńcę mamy już dawno z głowy. Na szczęście nasi dwaj Spidermani zjawili się na miejscu i opanowali sytuację. Młodszy Spiderman dał przy okazji niezły popis akrobatyki wodnej. A starszy? Czy zabrzmie jak zdarta płyta, mówiąc, że ten jego nowy, czarny kostium mnie przeraża? Może i zabrzmie, ale tak właśnie jest. Możecie mnie zjechać w komentarzach, ale ja mówię wprost. Czymkolwiek jest to czarne coś, na pewno nie jest niczym dobrym. Możecie mnie zacytować. Dobra, dzieciaki. Danika, bez odbioru.